Moi drodzy, przez chwilę myślałem, że jesteśmy w Japonii, widząc te sushi.
Już dowody No,
Żaden gratis, co? No właśnie, idziemy dalej, moi drodzy. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Ale musicie być pewni, że te muzea chcecie odwiedzić, bo inaczej się niekoniecznie opłaca.
tak. Tak. Tak, ale Holmen, same, same Holmenkollen jakbyście chcieli, to jest sto sześćdziesiąt koron, tak?
Jedzie autobus. <laughs> Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski, pierwsza nocka w Oslo. Całkiem spoko, wyspany, tak więc dzisiaj będzie można coś pozwiedzać. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze. Wiadomo, na północy to różnie bywa, może spać deszcz. Miejmy nadzieję, że będzie ok, że będzie ładnie. Tak więc ogarniam się i pomału wychodzimy na miasto. Mordki, jak wiecie lub nie wiecie, nie potrafię połykać tabletek i to jest mój największy problem, żeby w podróży w ogóle cokolwiek łykać, jakieś witaminy, a jak wiadomo, witaminy są najważniejsze i ostatnio trochę olałem temat, będąc w Afryce, a teraz się zaopatrzyłem, słuchajcie, w witaminy w płynie, co jest najlepszą opcją chyba, jaką mogłem ogarnąć sobie. I słuchajcie, mam wszystko, witaminy A, D trzy, K dwa, witaminy C, słuchajcie, powiem wam, mistrzostwo świata, więc jak ktoś ma problem z połykaniem tabletek, to jak najbardziej zaopatrzyć się w coś takiego. Cyk. Słuchajcie, i, i z głowy. Pierwszy dzień w Oslo, słuchajcie, zaczynamy od tego, iż trzeba było nabyć bilet na komunikację miejską, ponieważ tutaj wszędzie jest, no można powiedzieć, daleko. Oslo jest dość dużym miastem. Tutaj koleżka powiedział mi, że jest sześć linii metra, więc do najmniejszych nie należy. Jeżeli chcielibyście podróżować komunikacją miejską w Oslo, należy albo dobrze zaopatrzyć się o taką aplikację, która nazywa się Ruter, słuchajcie, czerwona z takim hashtagiem i jest kilka rodzajów biletów. Zwykły godzinny trzydzieści osiem koron, następnie dwudziestoczterogodzinny sto piętnaście i siedmiodniowy kosztuje trzysta dwadzieścia koron. I powiem wam, że jeśli jesteście na trzy dni na przykład, to i tak ten tygodniowy się opłaca. Większość opcji, no tak powiem, wymaga komunikacji miejskiej, zatem bez tego raczej słabo.
Ale jeżeli jesteście turystami i bo jest coś takiego jak Oslo Pass, Rozmawialiśmy z Piotrkiem o tym i też są opcje dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwie godziny i płacicie za te siedemdziesiąt dwie godziny przykładowo osiemset koron, to jest niecałe czterysta złotych, ale macie na, na, na większość muze-, muzeów?
Muzeów, no, muzeum.
Eee, <laughs> muzeów macie wejście gratis i na inne atrakcje, w tym e, skocznia Holmenkollen.
Ale musicie być pewni, że te muzea chcecie odwiedzić, bo inaczej się niekoniecznie opłaca.
Tak. Tak. Tak, ale Holmen, same, same Holmenkollen jakbyście chcieli, to jest sto sześćdziesiąt koron, tak?
Jedzie autobus. <laughs>
Także opłaca się.
Taka mina, ty, ty nie mogę, nie mogę włączyć kamery drugą ręką.
A to zdążymy, bo
Zdążymy. Dobra, słuchajcie, poranny jogging od razu. Ła, nieźle. Lecimy do centrum Oslo.
tu jest typowa stacja, a tam jest typowy sklep.
<laughs> A tam jest typowy pracownik jeszcze budowlany. Tak. Tutaj macie tą nazwę aplikacji, o której wspominałem. Tutaj również jest logo. No i jedziemy do centrum. No i siemano, witamy. Pierwszy autofokus norweski, moi drodzy. Witamy w centrum Oslo. Dzisiaj się trochę poprzechadzamy, pokażę wam ścisłe centrum miasta. Troszkę pogadamy o tym, co tu można zauważyć, jak się tutaj czuję, można powiedzieć, w pierwszy dzień w centrum tego miasta oraz oczywiście jakieś ciekawostki, które udało mi się wyczytać i oczywiście ciekawostki od tego gościa, który tutaj mieszka już dwanaście lat, więc ma pewne rozeznania na temat tego miasta. Czekamy na światło i idziemy przed siebie. Co zauważyłem, że na pewno jest bardzo duża różnorodność, jeżeli chodzi tutaj o mieszkańców. W samym Oslo mieszka powyżej sześciuset tysięcy. Tak jak się mówiło zawsze, że te Norweżki, piękne blond włosy, to na dobrą sprawę faktycznie tak wygląda. Nawet odpalając Tindera jest mnóstwo kobiet, które są blond, jasnej karnacji, ale oczywiście jest też duża mieszanka kulturowa, dużo osób z całego świata.
Poprzechadzamy się troszkę. Dzielnica centrum, słuchajcie, jak to w sumie wszędzie praktycznie na świecie jest dzielnicą droższą i tutaj z ciekawości sprawdziliśmy mieszkania. Nie mówię, że te tutaj akurat, ale ogólnie tutaj w centrum, w tej dzielnicy, gdzie się znajdujemy, kosztują około, słuchajcie, dziesięć milionów koron, czyli to jest mniej więcej plus minus, mniej jak na chwilę obecną pięć milionów złotówek.
Siemanko.
Oczywiście można znaleźć ciut taniej i znając życie ciut i o wiele więcej w górę. Trafiliśmy na dość ciekawą miejscówkę, która wygląda trochę na taką hipisowską. Zobaczcie, ludzie to się kąpią. Niesamowite, ale co jest ciekawe, tutaj, słuchajcie, są sauny i bezpośrednio z sauny wskakujecie sobie do wody. Naprawdę fajna miejscowa. Dodatkowo macie deski, macie supy, czyli możecie sobie popływać troszkę tutaj a, na wodzie. Taka wydaje się ciekawa miejscówka. Zobaczcie, z kontenery jakieś. Oslo Urban. Takie nowoczesne, zaadaptowane do tego, co teraz ludzie oczekują. Zobaczcie, jakiś street foodzik, mobile pizza. Ludzie dopiero sobie przychodzą wieczorami, chillują, jak jest ładna pogoda. Z hulajnogi zrobiona jakaś rzeźba tam jakiś, zobaczcie, chyba Transformers z hulajnog zrobiony. I zobaczcie, Oslo, Fjord, sauna. Ludzie tu sobie siedzą w saunie i skakują do wody. Naprawdę bardzo fajny pomysł. Zaraz wam jeszcze przedstawię, jak tu się klarują ceny za takie atrakcje. Tu jest cena sto koron dla członków klubu saun norweskich, słuchajcie, sto pięćdziesiąt dla nieczłonków. I co to jest bading? Sauna?
Pływanie.
Pływanie.
Jest gratis.
Słuchajcie, powiedziałem sauna, nie wiem dlaczego. Pływanie jest gratis. No myślę, że jakbym skoczył do wody, to raczej nikt by mnie stąd nie wyciągnął i nie kazałby mi płacić za pływanie. Tak więc to, że pływanie gratis, to chyba żaden, że tak powiem, żaden gratis, co?
No to możesz do wody wchodzić. Żaden gratis.
No właśnie, idziemy dalej, moi drodzy. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Zawsze chciałem odwiedzić Oslo i nie ukrywam, że za każdym razem było, a następnym razem, następnym razem, pomimo że bilety do Oslo, do, na lotnisko Torp są bardzo tanie z polskich miast, praktycznie z każdego. Szczecin, Gdańsk, Poznań, Wrocław, Warszawa, Kraków, Katowice. W okolicy, słuchajcie, czterdziestu złotych, pięćdziesięciu złotych, jeśli nie macie dużego plecaka, Wizzerem lub Ryanairem, można powiedzieć, że to naprawdę bardzo śmieszne pieniądze. Ale jaki jest haczyk? Teoretycznie go nie ma. Ale na dobrą sprawę można powiedzieć, że jest, ponieważ dojazd na lotnisko z centrum miasta kosztuje na chwilę obecną dwieście osiemdziesiąt koron, czyli lecicie sobie za czterdzieści złotych. Ale żeby dostać się do miasta, musicie zapłacić Ponad sto trzydzieści złotych za transport, tylko i wyłącznie autobus w jedną stronę. Oczywiście trzeba policzyć w drugą stronę, tak więc wycieczka troszkę może się na dzień dobry, że tak powiem, podrożeć, pomimo że bilety są bardzo, bardzo tanie.
Nagrywasz?
Pokażę wam przykładowe ceny tutaj w...
Ceny ty nie zoba- a nie zobaczysz.
Zobaczcie, Taste, jak to nie? Taste of India dwieście trzydzieści dziewięć, to jest starter. Słuchajcie, to jest jakieś ponad sto złotych za starterek.
Zupa sto dziewiętnaście.
Zupa sto dziewiętnaście, czyli to jest ponad pięćdziesiąt złotych i
No nie, patrz, te tandoori dishes, no to nie masz tak drogo w ogóle.
trzysta pięćdziesiąt, no to jest sto, no ponad, słuchajcie, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych za danie główne wegetariańskie, jakbyście chcieli, no to około stu złotych trzeba za chana masala na przykład zapłacić, a oczywiście dodatkowo musicie dokupić chlebek nan, który kosztuje około dwudziestu siedmiu złotych. Odcinek z cenami będziecie mogli znaleźć pewnie na zdrówko, koleżko, jakoś niebawem na moim kanale. Ten odcinek skupi się na
No i generalnie bardzo tutaj jest dużo osób, nie? Odtąd się zaczyna.
co?
Więc możecie śmiało skakać na kubkę, bo to jest bardzo głęboko. W ogóle norweskie fiordy są bardzo głębokie.
Tak?
Nawet parę kilometrów potrafią mieć głębokości.
To słuchajcie, zachęcamy do kąpieli. No i docieramy, słuchajcie, na basen, który nazywa się, miejmy nadzieję, że dobrze wymawiam, Syrenga Sea Water Pool. Tutaj macie ogólnie po angielsku wszystko. Zobaczcie, to jest darmowe, codziennie od godziny szóstej do godziny dziesiątej. I to jest też dobre, że praktycznie każdy tutaj w tym kraju mówi w języku angielskim. Osoby, które są starsze, młodsze, wszyscy w Norwegii praktycznie gadają po angielsku. I tutaj macie basen, gdzie można się wykąpać. Bardzo ciekawa inicjatywa. Widać, że tutaj w centrum Oslo stawiają na innowacje, na atrakcje w ogóle dla młodzieży i osób starszych również. A dodatkowo zauważyłem od wczoraj, że bardzo dużo osób, słuchajcie, trudni się tutaj sportami. Wszyscy gdzieś biegają, chodzą, słuchajcie, jeżdżą na rowerach, jeżdżą na takich nartach biegowych podpiętych do takie rolki, można powiedzieć. I naprawdę widać, że ludzie są tutaj aktywni i chcą aktywnie spędzać czas. Dodatkowo macie skocznie, macie tutaj drabinki, można sobie pochillować. Kurczę, naprawdę ciekawe miejsce. Przyjść sobie, nie wiem, poczytać książkę moją, jak na przykład wydam niebawem, będziecie mogli sobie tu przyjść, poczytać o moich zwariowanych podróżach. A tu zobaczcie, dodatkowo nawet macie porobione tory wytyczone. Tak więc Bardzo lubię takie inicjatywy obywatelskie, co by się wszystkim lepiej żyło. A z basenu idziemy na kolejną atrakcję. Nie wiem, czy uda się to pokazać z aparatu, ale pływają, słuchajcie, tutaj meduzy.
Ja wolałbym pojechać w jakieś bardziej
O, zobaczcie, jedna jest tutaj na przykład. Tak więc, no, trzeba uważać. Wariaty. No i moi drodzy, kierujemy się teraz pomału w stronę opery w Oslo. Jesteśmy pod budynkiem opery w Oslo. Z takich ciekawostek można tutaj normalnie wejść na dach budynku. To jest raczej rzeczą mało spotykaną, tym bardziej jeśli chodzi o budynki związane z kulturą. Zatem przejdziemy się na górę i zobaczymy, jak wygląda to pers- z perspektywy dachu. Powiem wam dodatkowo, jest dzisiaj poniedziałek. Dużo młodych ludzi chodzi po mieście i ogólnie dużo ludzi chodzi, w sensie tak widać rekreacyjnie. Nie tyle, że do pracy, ale widać, że właśnie i biegają, i chodzą, spacerują. A my już jesteśmy na dachu opery w Oslo.
Naokoło.
Przejdziemy się tu, baza sugeruje, żeby przejść naokoło, co uczynimy, żeby pokazać wam widoczek z tego miejsca. Z takich ciekawostek, które można zauważyć, że miasto jest takie dość fotogeniczne. Te budynki są tak fajnie postawiane, że łączy się taki styl nowoczesny, bo widać, że wszystkie te budynki są dość nowe, plus takimi troszkę klasycznymi akcentami, tak jak tutaj ten nowy budynek, ale taki, zobaczcie, zaadoptowany z cegiełki. Są jacyś turyści. Naprawdę bardzo fajna inicjatywa z możliwością wejścia na dach, porobienie sobie zdjęć. Zobaczcie, tutaj chłopaki sobie cykają foteczki. My też przejdziemy się naokoło budynku i będziemy kierować się w kolejne miejsce. Dodatkowo jest połowa września i zobaczcie, jest dość ciepło. Ja mam bluzę i stwierdzam, że gdyby nie ten delikatny wiatr, który jest, to myślę, że śmiało można byłoby się rozpłaszczyć, tak powiem, ściągnąć bluzę, bo mówię, nie jest jakoś strasznie zimno, jest delikatny wiatr, ale jest dopiero około godziny dziesiątej rano. Myślę, że za jakieś dwie godziny już faktycznie będzie dość ciepło. I kto by powiedział, zawsze wiecie, Norwegia się kojarzy z tym, że jest bardzo zimno, ale Oslo jest na południu kraju, jadąc wiadomo, czym bardziej na północ będzie zimniej. Tutaj całkiem spoko.
Jesteśmy w środku w operze. Oczywiście tutaj tylko można nagrać z zewnątrz, jak to wszystko wygląda. Tutaj jakaś mała wystawa rzeczy chyba związanych z kulturą nordycką, tak mi się wydaje. Wikingowie, zobaczcie. Ale coś chciałem pokazać, z bazą byliśmy po prostu w szoku, jak wygląda toaleta. Byliśmy z bazą pod wrażeniem, jak wygląda toaleta. Opera jako miejsce, słuchajcie, kultury naprawdę ma bardzo ładną toaletę. Zobaczcie, takie duże, masywne drzwi. Nie wiem, czy kogokolwiek to interesuje, ale chciałem pokazać, bo po prostu byłem, wiecie, zadziwiony, jak to ładnie wszystko wygląda. Zobaczcie. Wygląda jak ściana. To tyle. <laughs> Z ciekawostek, słuchajcie, opery w Oslo. Można powiedzieć, że jesteśmy w centralnym punkcie miasta, gdyż znajduje się przed nami stacja główna, stacja centralna Oslo Central Station. Słuchajcie, naprawdę ładnie, schludnie. Z reguły wielokrotnie powtarzam wam, że stacje autobusowe, stacje metra, główne stacje w wielu miastach, w większości chyba, są po prostu zaniedbane. Jest bardzo dużo osób a, bezdomnych, a tutaj zobaczcie, dzieci bawiące się na placu zabaw, rodziny. Naprawdę jest czysto i schludnie i Oslo pod tym względem wygrywa. Jeśli oczekujecie miasta, gdzie pojedziecie, będziecie czuli się naprawdę swobodnie w centrum miasta, na stacji centralnej, tutaj naprawdę jest wszystko pod kontrolą. Nawet ostatnio będąc, yy, słuchajcie, we Florencji, to wszystko w centrum wyglądało całkiem ok, ale wieczorami niestety cała stacja autobusowa główna była oblegana przez ludzi, którzy byli bezdomni, byli pijani, awanturowali się. A tutaj nie zapowiada się, żeby to tak wyglądało wieczorami.
A stacja naprawdę, no, robi robotę. Ktoś może powiedzieć, czym może wyróżnia się stacja centralna. Na przykład, słuchajcie, tym, że przed nią postawione są rzeczy związane ze sztuką. To jest, słuchajcie, chyba w ogóle, nie wiem, myślałem, że to jakiś mech jest. Nie chciałem tego dotykać. To jest jakiś pies, słuchajcie, oraz jeszcze jakaś tutaj zwariowana forma wyrażania siebie. Tak jak mówiłem wcześniej, jestem pod mega wrażeniem tego, jak miasto jest czyste, jak schludne. Samo centrum wygląda naprawdę dobrze, jest zadbane. Widać, że ludzie dbają o to, że są przede wszystkim pieniądze i można zainwestować w to, żeby to po prostu, wiecie, wyglądało tak, jak być powinno, że ludzie zajmują się tym, żeby a, tutaj było czysto, żeby tu było bezpiecznie, żeby ludzie po prostu, wiecie, czuli się komfortowo przebywając w takich miejscach jak stacja główna, bo jak wiadomo, większość turystów, którzy przyjeżdżają, przetacza się przez te stacje, które często są bardzo zaniedbane i niekiedy nawet niebezpieczne. Jestem też pełen podziwu, słuchajcie, technologii, bo to, jak to jest rozpisane, jak czytelne wszystko jest, dokąd i jak dojechać, aż jest, słuchajcie, niewiarygodne. Zobaczcie, macie zegar pokazujący wam aktualnie czas, pociągi przyjeżdżające, pociągi odjeżdżające, wszystko kolorami jest wyszczególnione i automatycznie macie wszystkie zejścia, nie dość, że ponumerowane, to jeszcze też tym kolorem oznaczone, słuchajcie, który track, yy, który peron, kolor, jaki pociąg. Naprawdę bardzo fajnie to jest wszystko ogarnięte, za co mega propsuję, plus to, jak mówiłem, to jak tu jest czysto, to aż niespotykane. I słuchajcie, toaleta dwadzieścia koron, czyli
Niecałe.
niecałe dziesięć złotych. No ale myślę, że nie, nie pożałujecie w tak fancy toalecie i na takiej fancy, słuchajcie, stacji. Naprawdę nie widziałem tak ładnej, jaka jest w Oslo. Moi drodzy, przez chwilę myślałem, że jesteśmy w Japonii, widząc te sushi. Moi drodzy, będąc jeszcze tutaj w centrum, przy stacji głównej, chciałbym wam pokazać, jak tu kolega Michał powiedział, najważniejszą chyba taką tu rzeźbę, która stoi w centrum, czyli tygrysa. Podejdziemy, postaram się wam to jeszcze pokazać z bliska, naprawdę zadowolony jestem. Dodatkowo dzisiaj, jak pogoda dopisała, troszkę się obawiałem, czy jak wstałem rano, że może niekoniecznie będzie ładnie, że będzie padał deszcz. Wiadomo, jeśli pada deszcz, niekoniecznie można pozwiedzać, tak więc jeszcze zobaczymy tygrysa. Oczywiście jak typowy turysta zrobię sobie foteczkę.
Moi drodzy, tym akcentem, z tym oto tygrysem chciałbym skończyć dzisiejszy pierwszy odcinek Oslo. Centrum w zasadzie Oslo, stacji głównej i tutaj przemieszczania się. W kolejnym odcinku postaram się Wam pokazać dalszą, drugą część e, centrum miasta, ponieważ ciężko byłoby to wszystko zmieścić w jednym odcinku, gdyż miasto jest dość duże, ładne, jest co pokazywać. Tak więc jeśli interesuje, słuchajcie, Was Oslo, Norwegia, będzie więcej odcinków na kanale. Nie zapomnijcie subskrybować, ważna kwestia, słuchajcie, łapki do góry. Udostępnijcie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, co się Wam podoba, co chcielibyście zobaczyć, a ja udaję się dalej, słuchajcie, nagrywać kolejne odcinki w tym pięknym mieście. Do zobaczenia, widzimy się niebawem. Siemano, cześć!